Bajkowo- baśniowe utulanki autorstwa pani Ewy Kaczmarczyk. Pani Ewa Kaczmarczyk jest naszą radomszczańską poetką i pisarką, pisze książki dla dzieci i dla dorosłych. Teraz oddam głos pani Ewie, która na pewno zdradzi Wam tajemnicę utulanek.
Nazywam się Ewa Kaczmarczyk. Jestem mieszkanką Radomska i urodziłam się w Radomsku. Jak zaczęłam pisać te bajki? Jak to się wydarzyło? Słuchajcie, chodziłam do szkoły, do przedszkola nie chodziłam. Wtedy nie było jeszcze takich może modnych tych przedszkól 40 lat temu. A były, no to było jedno na całe Radomsko. I w przedszkolu w takim wieku jak wy, to lubiłam się bawić, słuchać bajek, które czytała mi mama, tata, babcia albo i też ciocia. Lubiłam bardzo już wtedy książeczki, a najlepiej lubiłam je przeglądać i kolorowe ilustracje. Każdy z Was pewnie też to lubi. Zgadza się? No właśnie. Te kolorowe ilustracje mnie zachwycały. Te okładki i treści również. I miałam swoją półkę w pokoju, zbierałam książeczki i tak się zaczęła miłość do książeczek. Ale wtedy jeszcze nic nie pisałam, bo jeszcze nie umiałam ani pisać, ani czytać. Bawiłam się, tak jak wy się bawicie, takimi właśnie maskotkami, zabawkami. I wtedy jakieś tam pierwsze słówka moje wymyślone padały, jakieś historie, że jedna lalka odwiedziła drugą lalkę i coś tam się wydarzyło. Często też bawiłam się lub bawić sklep i ten sklep odwiedzały różne osoby. Ja dziś nie pamiętam tych bajek, bo kto by to spamiętał. Ale kiedy pani mnie zapytała, kim bym chciała zostać, to słuchajcie, mówiłam, że poetką. Tworzyłam, bo mu się bardzo podobały. Nawet czekał, kiedy to będziemy się kłaść do łóżka i na dobranoc opowiem mu bajkę. I to była właśnie moja pierwsza historia tworzenia bajek. Natomiast później to już miałam trzech synów i tym moim synom też opowiadałam bajki. A najwięcej bajek opowiadałam pierwszemu synowi, kiedy to jeszcze nigdzie nie pracowałam, byłam w domu, a nazywa się ten syn Damian.
A czasami razem tworzyliśmy bajki. A dziś, moi kochani, pierwsza bajeczka, która powstała, to jest Zaczarowane bajki babci Ewy. Odważyłam się po tylu latach, zobaczcie. I wpadłam na taki pomysł, że fajnie by było, żeby wieczorem od czasu do czasu ułożyć jakąś bajkę do jakiejś maskotki, która jest w szafie, bo mają swoje zabawki u mnie. Ułożyć bajeczkę czy wierszyk, przeczytać im, czy opowiedzieć wieczorem. A kiedy nie miałam tych zabawek, to powstały ilustracje. Po prostu nie było wyjścia, trzeba było namalować. I tak to znalazły się w naszej bajkowo-baśniowej utulance kilka takich wierszy, które i opowiadań bajkowych, które mówią nam właśnie o kotach i smokach, o mydełku. Każdy z Was lubi się myć pewnie, co? Wieczorem? Lubicie się myć? Tak?
Ja się lubię.
Ty się lubisz myć?
Ja lubię sam się myć.
Tak? No to super.
Ja też tam.
A wtedy mydełkiem się myjemy i co powstaje z mydełka?
Piana.
Piana powstaje z mydełka.
I bąbelki.
O właśnie, i w tej bajce są i piana, i bąbelki. Ale żeby było tak fajnie, to jeszcze do tego mydełka, to co jeszcze bierzemy?
Gąbkę.
Gąbkę, właśnie. Roznosi się po domu. Mama na półce poukładała kolorowe gąbki, żele o zapachu pomarańczowym i waniliowym. Słonia, kota, jeża, motylka i te szczotki do mycia zębów.
Na dobranoc. Noc zapada. Dobranoc. Idę spać do łóżeczka. Biegają dzieci. Przy mnie siedzi moja babcia z fajną książką. Oczka zamykają się. Mruży misio oczy. Sen złapał lalki też. Będą śnić o królewnie lata. Bajki wysłuchane, które dziś czytała mama. Wtedy szybko Jasiu zasypia. Śpi i śni już do rana. Może bajki im się przyśnią. Będzie ktoś strażakiem, a ktoś inny będzie leciał samolotem. A gdy będzie ranek, to obudzi mnie budzik z czerwonym noskiem. Mama przygotuje nam śniadanko, a ja ją ucałuję i powiem: kocham cię, mamo.
Tutaj mnóstwo też takich kartek. To są zagadki, słuchajcie. Ja poproszę kogoś o wyciągnięcie, kto jest chętny. Chodź, wyciągnij.
Dobrze, dziękuję. I no, wyciągła mi tutaj piękną zagadkę, ale słuchajcie, ja mam takie dzisiaj zadanie, jeżeli nie będę wiedziała, jak nie będę umiała ułożyć zagadki autorskiej swojej, to przeczytam, ale ułożę. Startuję na boisku i kończy się ten czas na mecie. Co to takiego?
Gdzie się ściga?
No, ściga się, ale jak się inaczej to nazywa jeszcze?
Bieg.
Bieg. Świetnie, bardzo dobrze. Chodziło mi o bieg. Dobrze. Pod drzewem ma rodzinkę, brązowy.
Jeż.
O, bardzo dobrze, Jerzyk. Jeszcze nie powiedziałam o kolcach, <laughs> ale już pod drzewem co może być. Tak, mam w bajce, tak właśnie kim są jeże. Po liściach i drzewach pnie się, nie, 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 pnie się powolutku z całym swoim domem.
Wiewiórka. Jest. Ślimak.
<laughs> Super, bardzo dobrze, poproszę. Kto to powiedział?